A więc zaczynamy opening nasz. Naszym celem w dzisiejszym odcinku byłoby fajnie, jakbyśmy trafili Abedi Pele. Najbardziej z tego składu mnie interesuje Abedi Pele. Cowell też jest fajny nawet. Sanchez. Tutaj jest ławka rezerwowych. I tak. Zacznijmy od tego, że to nie tutaj, w SBC może się one pojawiły. Jest Depay i tylko Depay jest z Fantastic Teamu. Depaya by sobie ukończyliśmy na następnym odcinku. A więc tak. Fantastic Team, Campbell, następna paczka. O, Tolisso, Hero, Campos i jest, udało się nam Ricken warty 500 000, SPO, środkowy pomocnik ofensywy, prawy pomocnik, środkowy napastnik, 8-7 tempa, 8-8 strzały, 8-4 podania, 8-7 dribbling, 70 fizyczność, 61 obrona z Bundesligi. Wow, fajna karta. A więc tak. Ten skład na razie odłożymy. To jest skład na Champion. I poszukamy taka formacja. Gdzie jest nasz zdobywca? Czekaj, minąłem go chyba. Tu. Riken. Ma full zgrania i by robiliśmy skład z Bundesligi, ale jeszcze sprawdźmy, bo czy tutaj jest jeszcze ktoś z Bundesligi? Niektórzy to w ogóle ten, nie? Bo mają jeszcze normalne, jakby, że na przykład Ola Porte w Atletico gra.
Nie ma za bardzo z Bundesligi. No ale no, trafiliśmy. A więc ja się cieszę, nie wiem jak wy. Lukaku, Hero, Brazylia, Lucio, Ikona. O! Nieźle. Następny hero. Następny hero. Kewel. Szkoda, że nie w tej nowej karcie. O! O właśnie, Smolarek go możemy dać na atak. On jest z Bundesligi przecież. Ustawię sobie, że Bundesliga. O proszę, kogo my tu mamy? <clears throat> Interesujące. No, szału nie ma. Tak się prezentuje skład z Bundesligi. Na bramce Neuer, obrona, napad Woller z Adeyemi. 90 ogólna ocena, 33 zgranie. Teraz sobie pomyślałem, żeby zagrać ten mecz. To mecz towarzyski. I uwaga. O jacie. No. Zebrał dobry skład. 33 zgranie będzie. Tak, 92 ocena. Zidane na 1-0. Woller na 1-1. I Mane na 2-1. Mój. Ten, co teraz zrobiłem z wami. Bo jednak, no, jest tutaj Bellingham. Najsłabsza karta to właśnie ten Riken. No, skład, ok. A więc trafiliśmy jedną kartę z Fantasy Teamu. W następnym odcinku, który jeszcze dzisiaj się pojawi na kanale, polujemy na Abedi Pele.